Cześć siemanko, z tej strony Kubolo, no i witam was w kolejnym odcinku z Szpakowa. Jak widzicie, mamy Władzia, naszego pięknego. No i co? Możecie się domyślać powoli, a bardziej po tytule będzie wszystko napisane. Co dzisiaj jedziemy sprzedawać? Jajeczka jedziemy sprzedawać, no bo listopad, cena jest. O, dobra, tak. Czekaj, mi się... Drzwi mi się zbugowały. Dziwne, dobra. Ech, teraz mi się nie chcą te drzwi. O. Dobra, jest git. Yy, jedziemy jajka sprzedawać, bo... No jest cena, jak mówiłem. Tylko gdzie jeszcze? O właśnie, to jest pytanie. Yy, jajka, jajka, jajka. Gdzie mamy największą cenę? Chyba dwa sześćset. Nowy handlarz. Dobra. Gdzie my to mamy, powiedzcie mi. A, to jest tam. Dobra, to przejażdżkę mamy daleką. Przynajmniej na sam początek. No to trochę daleko będzie, ale to tam tyle, to się przejedzie. Yy, mamy dziewiątą. To ja będę mówił dziewiąta, to dziewiąta. Będziemy lać Coca-Cola. Coca-Cola Stick. Taką prosto od y, naszych byczków. Więc no, dzisiaj roboty trochę jest. Na łąki będziemy lać Coca-Colę, bo przydałoby się tam trochę azotu do góry dać. Więc wylejemy trochę Coca-Colę. No i co no. Takie dzisiaj plany na odcinek. No, nie mam za bardzo co innego wymyślić, bo co, grudzień to będziemy sprzedaże może robić, czy coś innego. A tak to na tutaj elegancko sobie o, wylejemy Coca-Colę przed, przed grudniem. I będzie git. Przez zimę sobie to ładnie yy, sobie przejdzie, wejdzie w ziemi i będzie git. To co ja mogę powiedzieć. Dobra, lecimy. Może żebym tu nie ustawił jeszcze. Zapomniałem o tym. O, dobra, jest git wszystko. No, tu będziemy na wszystkie chyba łąki będę chciał wylać, choć zobaczymy, jak nam czas pozwoli. Ale może się zdążymy wylać przynajmniej na dwie łąki. Choć nie wiem, powinno starczyć czasu. I teraz przejażdżka długa nie będzie. Więc no, to chwila i będziemy tam. Dobra, ciśniemy pana. Nie ma co. Kurde ma. No co będziemy w grudniu? W grudniu będziemy chyba, albo w grudniu, albo styczniu będziemy sprzedawać nasze żyto. Co jest? A, zapomniałem wam powiedzieć w ogóle. A to wam pokażę później, bo jak wiecie, no brakuje tutaj trochę miejsca na tej gospodarce. I bardziej nie brakuje miejsca, tylko brakuje silosu, żeby gdzie przytrzymać zboże. No i kupiłem sobie jeden silos. Mówię, będzie. Choć patrzę, czy mogę wsypać żyto.
Nie mogę żyta wsypać. No i mówię, kurde, zarąbiście. No to mówię, dobra, wsypię pszenicę, jęczmień, zmieszam je, żeby było. Bo chcę robić tak, żeby w jednym silosie była jedna odmiana. No i zrobiłem tak właśnie, bardziej nie zrobiłem teraz tak właśnie, tylko zrobiłem tak, że o kurde, wymieszałem dwie rzeczy, bo to i tak idzie, wiadomo, to idzie ee, do świnek, więc wrzuciłem dwie rzeczy od razu, jęczmień, pszenicę, więc zamki będzie powiedzmy, że wymieszane jest. Mi to tam nie przeszkadza, żeby to tak było. Tak muszę sypać yy, pojedynczo, ale no wiadomo. Sypałem po prostu dwie rzeczy od razu. Ale już jak wiadomo, będziemy mieć jakieś zboże, które będzie szło na sprzedaż, to będziemy sypać po prostu pojedynczo, będziemy sypać powiedzmy, jak mam, będziemy mieć owiec, to wsypiemy sam owiec i nic innego nie wsypiemy do tego silosu. Więc chyba że będę miał drugi silos, to wsypiemy do drugiego inną odmianę po prostu i tyle. Będzie inne zboże. Ale no, no co, tak tylko mówię, bo chciałem tak trochę też realnie, żeby było, więc próbujemy tak robić. Dobra, my sobie fajnie powoli będziemy dojeżdżać. O kurde, ale to są dziury, dziury masakra. Tyle powiem. Co jedziesz, to przerzuci się. Tutaj to, tutaj tamto. No i jest tutaj, powiem ci, no... No nieźle wam powiem, choć nie ci, tylko wam powiem, że nieźle to jest. Dobra, my sobie tu dajemy. Prawo. Opa! Góra trochę do góry, bo tak... No nie, nawet świateł nie odpaliłem. A dobra, tam bez świateł można jechać. Dupy nie urwie. Jak to się mówi. Dobra, zajeżdżamy elegancko, kurde, ale buja. Wadzia tu, zaraz chyba z kabiny wylecę. Dobra, jesteśmy panu. Dobra, sprzedajemy jajeczka. Kurde, ciekawe ile tych pieniędzy może trochę będzie z tego. Bo te cztery tysiące będzie jeszcze te cztery tysiące, nawet może więcej niż cztery tysiące zarobimy. siedem, o kurde, dobra, siedem. No to, to ładnie, ładnie. Ja myślałem, że to cztery było, ale to jednak siedem. Ech, dobra, nieważne, dobra, jedziemy. Wracamy. Władził już se, o, elegancko. Kurde, naprawdę. Ja wylecę z tej kabiny dzisiaj jeszcze, jeszcze wylecę dzisiaj, jeszcze wylecę. A dobra, damy sobie czas na jeden. Żebym zapomniał, bo na zero i pół dałem. Kurde, dobra, damy na jedynkę kij. Dobra, ciśniemy. Kurde, czterdzieści jeden tysięcy, fajne pieniądze. Może jakieś ziemię teraz kupimy, albo coś na wiosnę kupimy. Tak się zastanawiam, bo ziemia jakaś by się przydała, kurde, do zakupu. Ale chyba już mam wybraną. Bardziej miałem wybraną, już nie pamiętam, co ja tam kiedyś gadałem. Ale miałem wybraną chyba jakąś ziemię, albo dwie. I chyba może jeszcze dzisiaj je kupimy. Nam starczy pieniędzy.
No zobaczę, czy to pieniędzy będę miał wystarczająco na tą ziemię, co chcę. No ona jest tu tam na polnej drodze chyba, albo, albo to była tutaj jakieś pole było, co była soja, albo było pole, co było tam, na tamtej dróżce, tam gdzie mam dwa pola. No zobaczymy. Może na sam koniec zobaczymy, czy będzie coś posiane. Jak nie, to na wiosnę kupimy i kij. Ja sobie trochę oszczędzę mleka, bardziej mleko się sprzedaje co miesiąc, tam z mlekiem to kij. Ale posprzedaję zboża, to jakiś zarobek plus coś będzie jeszcze. No to na wiosnę może coś kupimy, jak się uda. Mm, bo tam było takie pole, o, tam, tamte okolice były. Była chyba... Nie wiem, jaki to numer pola był, czekaj to. Yy, to było chyba pięćdziesiąt cztery, jak mi się zdaje, tak, to jest pięćdziesiąt cztery. A ja miałem jeszcze w planach kupić, o Jezu, dobra, tam są tak rozmazane numerki, że wolę to tam nie patrzeć na razie. Później sobie zobaczymy. Dobra. Ładnie, fajnie idzie. Elegancko. Tutaj kolega idzie. Idzie kolega, idzie. Ciśniemy panu. Ja sobie zobaczę na O B S, a tak szybko. Wszystko tutaj jest dobrze, ale jest dobrze, mi się zdaje, więc nie ma chyba dobrze, wszystko mam, głośność mam dobrą, to mam wszystko dobre. Powinno być git. Tak mi się zdaje, ale chyba będzie. Kurde, ciśniemy. Ciśniemy, panu. Zaraz do M T Z wsiadamy i robota M T Z-em będzie szła. Co to na dworze tak pada? Nie wiem, wydawało mi się, że na dworze pada. Ale to jednak, jednak nie pada. Tak dziwnie, jakoś taki dźwięk był jakiś dziwny. Może to komputer tak chodzi, ale to nie wiem. Komputer normalnie zaraz bziu, pum, wybucha. <laughs> No ja no, komputer dobrze chodzi, jest, jest elegancko, podoba mi się tak to, tego typu. No, jest elegancko. La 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 la. Trochę sobie pośpiewamy tutaj. Kurde. Ja zanudzam. Cisza trochę jest, więc pośpiewamy sobie. Nie. Śpiewać nie będziemy, żartowałem sobie tego typu. Bo za wariatą jeszcze ten, ten, ten. Myślicie, że wariat jestem jakiś, jakiś nienormalny jestem czy coś, ale jednak nie. Tak, kurde. Za mocny. No i super. Myślałem, o dobra, czekaj. Dobra, jest dobrze. Ogarnąłem sytuację.
Dobra. Ty se tu stój. My idziemy. Pokażę wam ten silosik, bo widzicie, szczepki se stoją, czterdziecha tam podpięta. Jest sil-, si-, silosik elegancki tutaj. No, pytacie się, czemu wziąłem znowu ten sam, gdzie byłem prawie wszędzie tego. No ale ten mi tu się wpasował. Nie wiem, tak mało miejsca on zawsze zajmuje i jakoś dobrze mi jest. Więc no, ten silos u mnie jest forever cały czas, nie wiem czemu, ale on u mnie zawsze wszędzie pasuje, więc niech se stoi. My już będziemy do M T Z wchodzić. Chodź tu. Paliwa ma pełno, była tankowana. Jeszcze dzisiaj. Abym zapomniał. Dobra. Dobra, ciśniemy na łąkę. M T Z to sobie lekko będzie trzeba zrobić. Nie zmęczę jakoś. Dobra, wlejemy sobie pierwszą tu. Jeśli to w ogóle uda. O! Myślę, że takie osiemdziesiąt. Tam muszę ustawić, no. Nie będzie to osiemdziesiąt, no, dupy nie urwie. Dobra, damy spokojny bieg. No niech się leje. Na mapce sobie włączę, to będę wiedział, ile mam rozlane tu. Dobra. No trochę tej gnojowicy się pozbędziemy tutaj elegancko. No to trzeba się tego pozbyć, bo mamy tej gnojowicy zapas. W sumie pełno było. Więc trzeba to trochę powylewać. I tyle naprodukowały byki, że szok, a są tylko trzy. To jeszcze większy szok. <laughs> Obornika może też sprzedam jakiemuś rolnikowi, bo tam mam obornika zapas. A jego w ogóle prawie nie wożę, chyba że teraz mogę poprzewozić trochę obornika na te pola. Tam mam puste. Przynajmniej azotu nie będę musiał kupywać. No poza odcinkiem może sobie powożę ten obornik. Teraz ładować to kurde, wszystko to panie. Dużo pracy. To mówię, przynajmniej rozleję gnojowicę na polu, na łąki. Przynajmniej coś będzie.
No i co? I zaraz pierwsza beczka już rozlana. Kurde, szybko to poszło. Ładnie szybko to poszło. Nie powiem, o kurde, ale żebym najechał. Dobra, opona mi się przebije i będzie. Ciśniemy, pojedziemy. Zlejemy. O, kurde, zajechałem gościowi jakiemuś. No i dobra. Ciśniem pana. Tędy sobie przejadę. Tu sobie musiał jakąś dróżkę może jednak zrobić z tego pola tutaj trochę. Bo tak kurde jeździ cały czas to masakra będzie. Dobra, lej się. Lej się. O, pana, fajnie idzie. To jedna beczka w trzy minuty była wylana? Trzy, cztery prawie. Albo trzy. Dwie. No dobra. Idzie to robota. Czyli ja skończyłem koło kamieni, dobra. To wiem. Dobra. Wbiję sobie mniejszy bieg. Ciśniemy. No fajnie, przynajmniej może więcej da tego później jak będziemy wiosnę będziemy tutaj ładnie robić, to może więcej da tego siana przynajmniej. Siana z ten, trawy. Fajnie by było, jakby dużo dało, to będzie elegancko. Też muszę się zastanowić nad sprzętami może, jak będę miał pieniądze później jeszcze, to nad sprzętami do M T Z-y, bo ona tutaj prawie jedynie co ma to pług do roboty. No i ta beczka tutaj. Z tą beczką sobie śmiga też fajnie. Ja mówię, jakiś powiedzmy kultywator, coś nowego też zakupić kiedyś będzie trzeba. Bo talerzówkę, o, talerzówki to, to nie mamy jeszcze. Muszę pomyśleć, może kupimy jakąś. O kurde, ale żebym skręcił. M T Z by fajnie sobie M T Z z nią robiła wtedy. Ale to zobaczymy. Będą pieniądze, to będziemy myśleć o tym właśnie. To pieniądze, pieniądze są tutaj, wtedy to są ważne na tej seryjce, żeby coś sobie pokupywać w ogóle.
Dobra, ten mały kawałek tylko rozlejemy. Zostanie taki kawałeczek dosłownie. Dobra. No i dobra, teraz jeździć tylko tami. Będzie git. I Coca-Cola będzie wylana na jednym polu. Ej, kurde, ja za bardzo do prawej dałem. No jeszcze tutaj po jedną beczkę muszę jechać. No, tego to nie starczy. Jeszcze jedną pojedziemy i do końca nie zdążyłem dojechać. Widzę tam coś? Nie widzę. Dobra, jadę, jakby jechał, to by się wpierdzielił we mnie i tyle. No i ciśniemy. Kurde no. Robota idzie. Elegancko. Dobra, nakręcimy. Kurde, teraz pies będzie mi tu szczekał. Pod oknem. A jakieś spadki F P S-ów mam, czekajcie. Mam dane na więcej? No mam dane na więcej. Co to się dzieje? Że takie spadki F P S-ów mam. Dobra, nie ma co, lecimy. Ciśniemy. I pyk. I kolejny. No i idzie. A tutaj ta, znowu wjazd. Dobra. Gdzie tutaj jest nierozlane? Tu jeszcze jest nierozlane. Teraz nie złapię tego chyba na raz. Albo złapię? Ja się zastanawiam. Chyba złapię. Jo. Dobra, chyba jest gites. Nie wiem, nie widzę tu jeszcze, żeby coś zostało, ale tak jeszcze rozleję to, bo tu jeszcze kawałek został. Dobra, ciśniemy na kolejne. Kolejną łąkę. I porozlewamy jeszcze. I pyk.
Ciśniemy pana. Jedzie za nami samochód, kurde ma. Zaraz pojedziemy chyba na tą bliższą tutaj łąkę jedną. No i dobra, tu se jedziemy tu? Jedź tym samochodem. Dobra, idealnie. Już się bałem, że będzie źle. Co coś nie rozlewa? Nie no, rozlewa, ale azot nie pokazuje. Łąkę mi nie załapało. Co jest do pana? Kurde, się zbugowało coś znowu. A, co? I co się stało? Czemu nie mogę rozlewać gnojowicy? Eee, kuźwa, co tu się dzieje? Czekaj. Dalej pokazuje, że nie mogę. Dobra, tu jest coś z tą łąką spitolone. Tyle powiem. Bo rozlewa mi, ale nie zalicza mi jako azot. Co jest pana? Teraz czasami leje normalnie, czasami nie. Ach, z tym modem. Z tymi problemami samymi. Dobra, pojadę się przepnę tu tak po prostej. Może teraz mi zaliczy. No nie, nie działa. Ja pierdzielę. Coś mnie strzeli zaraz. No nie, no dobra, walić to. Już tak nie wyjdzie. Nie będę rozlewał całego. Zrobię po prostu krótszy odcinek dzisiaj. Bo widzicie, problemy przy rozlewaniu. Albo dobra, czekaj. Pojadę jeszcze, może jednak na inną łąkę pojadę. Może tam będzie to działało. Elegancko będzie to działało.
A tutaj po prostu może azot wyrzucę i tyle. Deszcze przyjdą, to się rozpłynie fajnie. Może tu będzie to działać. Tutaj też nie. Co jest? No, kurde. No. Czemu tu znowu też nie zalicza? Dobra, walić to. Dzisiaj tego nie będziemy robić. Staniemy i tyle. Dobra, czekaj, to tak ten. A jeszcze jedno sprawdzę, bo miałem właśnie sprawdzić, czy ta ziemia będzie... Ee, czy będzie można kupywać. My tak. Mi chodziło o pole... To było to? Nie o to mi chyba chodziło. Czekajcie, ja sobie tam przejdę może jednak. Bo ja chcę zobaczyć, które to było pole, które mi chodziło. Czekaj, tu. By tak. To było to. Tak, to było to. dwadzieścia siedem. To? Tak, to. One kosztuje czterdzieści tysięcy. Kurde, no brakuje mi paru tysięcy. Nie wiem, czy brać kredyt, czy nie. Hmm. Kurde, tak się zastanawiam. Dobra, kredytu może nie będę brał. Poczekam sobie jednak do tej zimy i po, po prostu w tej zimie kasę zarobię, to sobie kupiłem po prostu. Pole. Kurde, wiedziałem. No dobra, no co no. Dzisiaj trochę krótszy, krótszy odcinek, o tam parę minut. Ale no, ja wam dziękuję tutaj za obejrzenie, kto obejrzał. No i zachęcam jak zawsze do polubienia i subskrybowania kanału, bo lecimy po pięćset, a jesteśmy już tak w połowie, żeby było pięćset, więc jeszcze trochę i może coś bijemy tam. Dobra, ja jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, na razie i cześć!